Siema, ja jestem Orzech. Jestem na wsi. Jest ze mną mój mały asystent Alan. I będziemy strzelać do butelek z dużej odległości. Najpierw poleci dwadzieścia metrów. Alan, schowaj się teraz. I strzelamy na dwadzieścia metrów, zobaczymy, czy trafię, nie? Po drugiej stronie jest jeszcze postawiony telefon, więc będą dwie perspektywy.
Tak. No, okej.
Schowaj się.
Okej.
Schowam się, schowaj się, Alan.
No. Dawaj.
Oddajemy pierwszy strzał. dwadzieścia metrów, zobaczymy, za którym razem trafię.
Tak. Trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, start. Trafiłeś?
Pierwszy strzał. Butelka trafiona. Tak, dwudziestka poszła, teraz jesteśmy na trzydzieści metrów.
trzydzieści metrów.
I ja sobie trochę przysiądę na glebie, bo nie wiem, czy trafię.
Tak.
Schowaj się za kamerą.
Dokładnie.
Za kamerą tam się schowaj, tam za kamerą.
Za kamerą. Dawaj. Trzy, cztery, teraz. Trafiona. Nie trafiona.
Dostała.
Dostała. Dostała.
Tyle strzałów trzeba było wywalić, żeby trafić na trzydzieści metrów.
Raz, dwa.
Było ciężko, ale poprawimy ten wynik. Polecimy na, na sam koniec uliczki i zobaczymy, czy trafię. I przeliczymy, ile to będzie metrów. Na razie było trzydzieści. dwadzieścia i trzydzieści metrów. Bardzo mocno świeci słońce. pięćdziesiąt metrów. Lecimy i zobaczymy, czy wyjdzie. Dostała z dwa albo trzy razy. Zaraz zobaczymy na telefonie. Na pewno dostała. Akurat mam postawiony tam telefon, więc idziemy zobaczyć i przechodzimy dalej. Postrzelać gdzieś indziej, czy coś. <laughs> Dobra, już wiem, że trafiłem w butelkę i to nie raz. Ale teraz będziemy strzelać kapsel w korek od butelki i zobaczymy, czy trafię. Nie pójdę zbyt daleko. Jak myślicie, trafię czy nie? Ten oto mały kapselek. Jak z daleka się pójdzie i popatrzy, no to tak kurde będzie ciężko. No zobaczcie, jakie to jest małe. Chociażby, nie wiem, stoję teraz z parę metrów i no słabo. Dobra. Idziemy się przekonać, jak mi pójdzie z tym. Dobra, przeładowałem, strzelamy jeszcze raz. Mam, mam nadzieję, że teraz trafię. Chyba mamy korek, bo się opuścił. No nie myliłem się. Mamy korek. Uuu. I, i, i. Dobra. Lecimy dalej coś nagrać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem butelek. Je wszystkie będę musiał zbić. Ale jeszcze jedną rzecz chciałbym podkreślić, że jestem na terenie prywatnym, więc nie brudzę w lasach publicznych, nie śmiecimy. Jak to wszystko zestrzelę, to i tak mimo wszystko to sprzątnę, bo nie zostawiamy syfu ani u nikogo. U siebie też można śmiecić, no ale to jest las, a naturę szanujemy, bo jest tylko jedna. Idę postrzelać. Już powoli gaz mi się kończy. No. Gaz mi się kończy. A więcej nie mam.
Czyli na dzisiaj kończymy. Kończymy na dzisiaj. Idę to wszystko posprzątać. I zapraszam was do przelotu dronem tutaj po okolicach. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego. Moi drodzy, ja jestem Orzech. Beretta A P X Black. Bez magazynka. Zabezpieczona. Bez kulek. Ale jeszcze aby trzeba wystrzelać. Gaz. Ła, ła. <laughs> Mrówki tu są czerwone. Dobra, lecę po drona i robimy sobie luźny przelot. Dziękuję wam za dzisiaj. Do zobaczenia <laughs> następnego razu. Ja spadam, bo mnie gryzą.